Dogramy. Zakończyliśmy tydzień rozważań na temat słuchania Boga. I Eucharystia jest niewątpliwie taką przestrzenią, gdzie Pan Bóg mówi. W tych przestrzeniach, które rozważaliśmy. Najpierw w ten najpewniejszy, najwyraźniejszy sposób w swoim słowie. Po drugie, czyniąc wielki znak, ofiarując nam się w chlebie eucharystycznym. Mówi przez osoby, przez ludzi, przez Kościół, który tworzymy. Mówi o tym, że w drodze wiary nie jesteśmy sami, że droga wiary, będąc drogą miłości, ma konkretnych adres, że ta miłość ma konkretnych adresatów. Właśnie w naszych braciach i siostrach, z którymi wspólnie tworzymy ciało Chrystusa. Te wszystkie sposoby są obecne w Eucharystii. Zobaczcie, Eucharystia jest zawsze pełnią. Pełnią obecności Boga, przestrzenią, gdzie w pełni może się realizować nasza wiara. I tego Pan Bóg, o czym nas pouczał przez ten tydzień, na jego zwieńczenie daje nam doświadczyć. I niewątpliwie słuchanie jest podstawą, jest podstawą poznania. Bóg ze swojej strony nieustannie jest wsłuchany w nas. Słucha tego, co się dzieje w naszych sercach, w naszych umysłach. A właśnie my chcemy często zbudować relację z Nim na tym, co sami sobie o Nim opowiemy, a nie o tym, co On chce opowiedzieć sobie nam. Bez słuchania nasza wiara przypomina troszkę stanięcie w pustym pomieszczeniu na przykład. Jak ktoś oglądał na przykład Samych Swoich, to możemy zmienić puste pomieszczenie na studnię i też będziecie wiedzieć, o co chodzi. Jak się krzyknie do studni, to głos powróci. Tak samo w pustym pomieszczeniu. To zjawisko piękne to echo. Jest nawet taka anegdota o bacy, który co rano wychodził i krzyczał coś przed domem i echo z, przy, z przyzwyczajenia mu odpowiadało już zanim krzyknął nawet. Ale nie będę opowiadał. I tacy się stajemy. Jeżeli zagości pustka, nie będzie przestrzeni na słuchanie, czyli wyrzucimy tą przestrzeń z życia modlitwy, przestrzeń na słuchanie głosu Boga i tą wrażliwość z siebie na to, że Pan Bóg może mówić w bardzo niekonwencjonalny sposób i może przemówić przez wydarzenie bardzo z pozoru błahe, I jeżeli nie będziemy na to gotowi, mieli otwartego serca, tak jak Lidia, która niby postronnie gdzieś słuchała, a nagle wywróciła pod wpływem tego, co usłyszała, swoje życie do góry nogami. Zmieniła się radykalnie. No i właśnie zamknięcie się na słuchanie Słowa Bożego staje się takim krzyczeniem w pustkę. Krzyczę, wyrażam przed Bogiem w modlitwach swoje pragnienia, wyrażam swoje pretensje, zadaję, stawiam pytania, no ale ciągle nie ma przestrzeni dla słuchania. To co się dzieje? To wszystko, co krzyczę do Boga, odbija się i wraca do mnie jak echo. I to, co wiem o Bogu, to jest moja projekcja moich pragnień, oczekiwań, niezrealizowanych tęsknot. I tak sobie buduję obraz Boga i yy, mówię, kurczę, jak długo jeszcze mam tak wierzyć, jak dużo mi starczy, na jak długo jeszcze starczy mi sił, żeby w takiego Boga wierzyć. W Boga, którego tak naprawdę nie ma, który powstał właśnie z tego, że musieliśmy sobie sami o Nim opowiedzieć, bo nie słuchaliśmy tego, co On ma nam do powiedzenia na swój temat o sobie. Dlatego przestrzeń słuchania słowa w modlitwie jest fundamentem modlitwy. Zobaczcie, że to, to już chyba wspominałem we wstępnej konferencji, że uczymy się mówić jako dzieci, jako niemowlęta na początku, później właśnie mówimy dzięki temu, że słyszymy mowę naszych rodziców. Dziecko głuche nie, na, nie powie, nie wypowie słowa, nie zaartykułuje, bo, bo nie wie, nie wie w jaki sposób. I żeby się zacząć modlić i też <laughs> zacząć mówić do Boga w taki sposób, który rzeczywiście da nam to poczucie bycia rozumianym, to właśnie nauczenie się też sposobu mówienia ze strony Boga. Zobaczcie, że najpiękniejszą modlitwą, którą daje nam jako liturgię na każdy dzień Kościół, to liturgia godzin, modlitwa brewiarzowa. I tam nie ma słowa ludzkiego. Tam nie, nie, to nie jest zbiór najpiękniejszych modlitw świętych. Tam jest Słowo Boże. Zwracamy się do Boga Jego słowami, żeby w tym, co On wypowiada do nas, On był uwielbiony. I dlatego tak ważne jest słuchanie. To doświadczenie Lidii przypomniało mi pewną scenę z mojego życia, kiedy ewangelizując Trafiliśmy wtedy ze studentką dwudziestoparoletnią prawa do domu pewnej rodziny, której, w której opłakiwano syna. Kilka miesięcy wcześniej zmarł ich trzydziestojednoletni syn, kilka dni przed ślubem. No i ta pani w ogóle mówi, że nie chce rozmawiać o Bogu, nie, nie chce słuchać o nim. Wyszła do pokoju sprzątać, mówi, ale wejdźcie, porozmawiajcie z moim mężem, bo on na pewno będzie chciał sobie podyskutować. I siedliśmy w kuchni z tym mężczyzną i rozmawialiśmy. I zapytaliśmy się go na koniec, czy chce razem z nami prosić o Ducha Świętego, żeby przyniósł ukojenie jego sercu w tym trudnym doświadczeniu. I nagle z pokoju obok, gdzie ta jego małżonka się krzątała i sprzątała, słyszymy krzyk: ja chcę. Słyszała wszystko, o czym rozmawialiśmy, i to właśnie jej serce, nie jej męża, było otwarte na to słowo. Wtedy do niej Pan Bóg mówił. Potrzebowała pewnego dystansu przez pretensje, które miała wobec Pana Boga. Bała się przed Nim stanąć, bo utożsamiała Go z tym, który odebrał życie jej synowi. Ale słowo, które było głoszone, otwarło ją naprawdę o Bogu, naprawdę o Jego miłości. I to słowo była w stanie przyjąć. Kolejnych sposobów słuchania nie będę omawiał, bo omawiane były w formacji i o nich rozważaliśmy. Chciałbym was uwrażliwić na jedno, na to, żebyście byli gotowi w każdym momencie, w każdej sytuacji swojego życia słuchać. Słuchać głosu Boga. Izraelici pięć razy dziennie swoją modlitwę rozpoczynają od tych słów Szema Izrael, słuchaj Izraelu. I dopiero wypowiadają przykazanie miłości, bo to trzeba usłyszeć. W ogóle to Szema Izraela to nie tylko audire, ale też obedire, czyli nie tylko słuchać, ale równocześnie być posłusznym Słowu, podążać za Słowem. I właśnie do tego jesteśmy zaproszeni i te wydarzenia, Pan Bóg mówi, to co rozważaliśmy przez osoby, przez wydarzenia, przez, przez to, co się dzieje w naszych sercach i jak to konfrontować. W jednym miejscu wypowiada się w bardzo konkretny sposób, może nie od razu zrozumiały, ale konkretny, w swoim Synu.
To jest e, przestrzeń weryfikacji tego, czy to, co w nas się rodzi, jest z nas, z, pochodzi od złego, e, czy, czy jest jakąś tęsknotą tylko naszego serca w oderwaniu od drogi zbawienia. E, to wszystko możemy rozpoznać, przykładając to wszystko, co się dzieje w naszym życiu, to wszystko, co inni nam mówią, właśnie do Słowa Bożego. Zachęcam Was do tego, żeby w każdej przestrzeni modlitwy już znajdować miejsce na słuchanie, szczególnie wtedy, kiedy stajemy przed Bogiem z jakimiś pytaniami. Właśnie, żeby dać Bogu czas na odpowiedź. Nie od razu teraz za pięć minut, kiedy klęczę, tylko żeby właśnie wtedy wyostrzyć swoje zmysły, swoje serce otworzyć, tak jak Lidia, o której dziś słyszeliśmy w liturgii słowa, i czekać, jak Pan Bóg będzie odpowiadał przez nasze życie na to pytanie. W wydarzeniach naszego życia, w słowie, które będzie w liturgii w tych dniach czytane, kiedy z tym pytaniem stajemy, w rozważaniach z formacji, w dzieleniu w grupie może przez kogoś Pan Bóg odpowiedzieć. Dlatego, dlatego bądźmy wrażliwi. I jeszcze jedna ważna rzecz, która wypływa z słuchania. Słowo, które Bóg do nas kieruje, też jest proroctwem. Przygotowuje nas na wydarzenia przyszłe. Stając na przykład wobec rozważań z podręcznika, czy liturgii niedzielnej, jak jesteśmy na mszy świętej, jest czasem takie czytanie, taka Ewangelia, że w ogóle no, czujemy, że nie dotyka naszego życia, to, że to jest gdzieś poza nami, w, w ogóle niezrozumiałe dla nas. Ale to słowo wystarczy przyjąć, zapamiętać, pozwolić, żeby ono w nas zapadło. A Duch Święty, jak słyszeliśmy dziś w Ewangelii, w odpowiednim momencie to słowo w nas obudzi. Jezus te słowa, które dziś słyszymy, wypowiada przed swoją śmiercią. Mówi o prześladowaniach, które będą, kiedy apostołowie będą posłani po Jego zmartwychwstaniu. Sam mówi, mówię wam po to, żebyście byli gotowi, kiedy to przyjdzie. Dlatego każde słowo od Boga przyjmujmy z tą wiarą, że ono znajdzie wypełnienie i realizację w naszym życiu. Dlatego bądźmy uważni i dajmy teraz Panu Bogu czas, aby bardzo indywidualnie mówił do naszych serc.